Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie na takim filmie podsumowującym moją grę w Minecrafta, takie najlepsze momenty. Jeszcze tak przed chwilą chciałem tutaj ogłosić konkurs na Minecraft Premium. Co trzeba zrobić, żeby wygrać, to wystarczy napisać komentarz, zostawić łapeczkę w górę i oczywiście subskrybować kanał. Więc już nie będę przedłużał, może zostawić łapeczkę, napisz byle jaki komentarz, to tyle, yo!
Chcę pistolet, ale nie zastrzelę się.
Nie.
Mam cię głęboko w dupie.
To co mówi hejter chuja bijam, zawsze dajemy 110%.
Jeszcze raz.
Słabo.
Musisz mocniej.
Czekaj, gdzie moje mikro?
A teraz głośno?
No.
No krzycz!
Tylko ja nie mam nic, ja cię mogę knokać z łapy. Dawaj go. A ja tu bez seta jestem, on mnie sklepie. Dobra. No z loga nam, on mnie cofa. Sklepałem go. Pierdol masz. Dobra, dziękuję, frikilu, kurwa.
Pokazać wam, jak się ucieka z kwiatki.
O, oszukał. Zgoniarz, widać, gildia zgon.
Mirando, PvP, Mirando!
Ten kurwa poziom!
Mirando, PvP, Mirando!
Krzysiu, dawaj pod Kuba. Już 10
Jaki Steve Boże?
To jest nagrane,
I tak masz lipę, ziomek.
Nice. Affer, kurwa, jesteśmy koksy, kurwa, PvP! Kurwa, idź!
Wylał jebany cymbał.
Dobra, wracamy.
Obitka tak. Tam jest kolejny, Leny.
Oleny to jest kurwa pies, litacz jebany.
Pania!
Masa mu bania padła. Ale...
Nice!
Nice. Easy.
Kurwa. Plus to ranku, ja pierdolę.
Chodzę po ity chyba.
To on miał jeszcze jednego.
Rejnu pada, Rejnu pada. Go Rejnu, nie, nie, go Rejnu, go Rejnu, go Rejnu. Uciekają, uciekają. Ej, bania ci pada. Pul! Poleciał, poleciał jeden, poleciał jeden. Zamykaj, zamykaj.
Jeden drzewkarka, niech ktoś pójdzie.
Ej, jak tam wejść do niego? Poszedłeś sobie do tego?
Poleciał, dobra, mamy.
Mam tego?
Ballin' on you till you nauseous. Born a boss, I'm a boss, bitch. All these comments, bitch, we boss, bitch.
It's the speaker knockers.
I be going hard in the party. You ain't tryna fuck it out my car. I'm pulling out the racks, she like Ollie. I got the whole thing gone off the molly.
That little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Reno nic nie ma, odejdź.
Uważaj, Czarek, plecy, uważaj.
Czarek, uciekaj!
Voxy spada, Voxy spada.
Rain też pada, Rain też. Ja zabiję tego Raina.
Ja zabiję.
Mam trzy serca, padnę od The Quillsa.
Uciekaj, uciekaj. Dobra, zabiłem. Dobra, nice. Mamy trzy stówki. Wygrane, kur...
Biłem Raymana. Udało się. Cały klej wycięty. Uciekam, cykam.
Pierdolę.
Oreo!
O, polizał! Co się stało? Halo! Proszę pana. Coś...
Knock, knock.
Fajny knock, knock, affer.
A, ej, Pat Rayman ode mnie, polizał. Aha, polizał Rayman. Polizał na klatkach.
Knock.
Fajny
Knock, knock.
I'm better off.
Yeah, don't you switch on me, know our history. Are you listening? Don't you flip on me, don't you lie to me. Would you die for me? Would you ride for me and live a life for me?
A może kurwa chce typa tepnąć, debilu jebany?
Zabiłem.
Tu jest woda.
Dobra, pyk. Pięknie. No dobra, to dawajcie 3, 4. Pięknie.
Nie masz To nie.
Ja nie mam.
Polizał trąba.
Bożena. Nie tepaj.
Co?
Co?
Ale ja wiedziałem o tym, No ja mogłem.
Nie fajerem czy masz na
Farley, co?
Jak ci dropnę, to mi dasz jabłka?
Nic.
No.
No dobra, no to ja ci
No mówiłem ci, że nie można. Masz nagrać.
Jedno robisz.
Ma ktoś trzy diaksy?
Jaka, Jaka tam patola jest przy tych Endermanach, przy tych, znaczy villagerach, tak się to hintuje.
Kto pyta?
Tam czy 7 osób naraz to kupuje, ja sobie odblokowuję i ktoś ten.
A wy przenieśliście te villagery? To Rayman.
Nie, nie.
Nie.
Bo tam Alfa Centauri był i to jakiegoś ziomka i zabiłem go. Ale Alfy nie zabiłem.
Kto to jest 2x podłoga X?
Krasnal.
Ej, ma ktoś miecz Sharpness 3? Albo nie,
Dobra, później tu przyjdę Bambur jeden raz.
Ej, ma ktoś fajer na
Ej, dobra, Bo ma jeszcze dwa staki emeraldów.
Co jest?
Już czy jeszcze?
Rayman!
Kto?
Czego nam brakuje?
Chodź do mnie, mamy Endermana.
Czołem gildia lft.
Czołem!
Założyć zbroję.
Dobra panowie, ostatnia osoba poszedł parkour, lecimy dwa okrążenia. Dawaj Świder, dawaj! Krzychu nie byłby dumny, jedziesz, jedziesz, jedziesz Świder! Dawaj Tazor Słabiaku, dawaj, jedziesz nieudaczniku, jedziesz, jedziesz, jedziesz!
Dobra. Trzeba poćwiczyć nogi, bo wyglądacie jak sticky, więc robimy przysiady. I raz, i dwa, i...
Yeah, bitch, I'm a lost boy, out here on my own. Yeah, bitch, I'm a lost boy, out here on my own. Yeah, bitch, I'm a lost boy, out here on my own. Yeah, bitch, I'm a lost boy, out here on my own. In my town, that's the sound. I was rolling, ain't no bounce. Yeah, bitch, I'm a lost boy, out here on my own. Yeah, bitch, I'm a lost boy, out here on my own.
Breathing out slowly. I'm reaching out.
Będzie pochwalony lider nasz.
Na wieki wieków. Amen.
Koksa, refila i rankingu świętego.
Mów, Stevie.
Oszukałem klatkę. Grałem u retarda. Piłem oszusta. Polizałem od buźki. Wpadłem w trapa trąby powietrznej. Kradłem złoto ze skrzynki kolegi. Więcej grzechów nie pamiętam.
Lider twój ci wybacza. Na pokutę. 20 water skilli i godzinę na stoniarce.
Psalms got that secret soul. Junge, bin noch immer schwer Zieber. Akte Dirty, aber weiße Sneaker. Mittelfinger an die Polizei. Sie wollen reden, doch ich schweige lieber. Lieber bin ich tot als ein Niemand.
Ej, typek na cheatach, typek na cheatach.
Tak?
Za tobą, zabiję cię. Zabił cię. <laughs> Zabiłem.
No zabił mi go! Ja pierdolę, co to było?
Yes, I out of ice tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt?
Co za pies jebany. Masz go tutaj.